Dzień dobry, widzowie. Tutaj Mech Mech Games. Dzisiaj wam pokażę, jak dołączyć do MichusCrafta. Tak, dzisiaj wam tak pokażę. No więc zagrajmy. Tutaj są domy. Tutaj mamy domy, tutaj resort. Są domki. Tutaj jest mój drugi dom, więc tutaj nie dotykajcie. Ale ja mam tutaj mega bazę Lili. No. Ta Ember Lily prawdziwego życia, która została dodana do Grow Garden, to ja to zobaczyłam i z tego zrobiłem sobie domek. I teraz mam taki fajny domek. A spawn to jest gdzieś indziej. No, to jest tam, tam. Ale jak dołączycie, to będzie w takich monumentach i możecie dołączyć do klanu Michus. Najlepszego klanu. Dziękuję za waszą partycypację w tym MichusCrafcie, kto dołączył. I ja wam pokażę w tekście, jak dołączyć. Do widzenia, widzowie. Pa, pa, Mech Mech Games. Do widzenia!